Jak będzie się zmieniać populacja Unii Europejskiej z migracją i bez migracji? W związku ze starzeniem się społeczeństwa w całej Unii Europejskiej Eurostat przewiduje, że do 2100 roku populacja bloku będzie o prawie 7% niższa. Spadek ten sprawi, że liczba ludności spadnie do 419 milionów z 449 milionów w 2024 roku. Populacja Łotwy i Litwy odnotuje rekordowy spadek o 38%. Francja i Niemcy odnotują najmniejszy spadek ogólnej liczby ludności, odpowiednio o 0,62% i 1%. Jedynie w Luksemburgu, na Malcie i w Szwecji spodziewany jest wzrost liczby ludności. Jednak nie biorąc pod uwagę migracji, populacja Unii Europejskiej może zmniejszyć się o 34%, co spowoduje spadek z 449 milionów w 2024 roku do 295 milionów pod koniec wieku. Włochy odnotowałyby największy spadek liczby ludności bez migrantów, wynoszący 52%, podczas gdy Hiszpania i Malta odnotowałyby odpowiednio 49% i 48%. Populacja Niemiec odnotowałaby spadek o 37% do 2100 roku, a nie o 1%, jak przewidywano po uwzględnieniu migracji. Wreszcie spadek populacji Francji wyniósłby aż 13% zamiast 0,62%.